Cześć, tu JUSTa. Witam Cię na moim kanale, na którym dzielę się wiedzą o ceramice. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, co to Terra Sigillata. Wiem, że bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się wypały alternatywne. Możemy wypalać w piecach elektrycznych, które są bardzo przyjemne i wygodne, a dają nam możliwość tworzenia naczyń i przedmiotów, nad którymi jesteśmy nad efektem dosyć mocno w stanie zapanować, ale też ciekawym odłamem ceramiki są wypały alternatywne w piecach gazowych, w piecach opalanych drewnem. Do takich technik nie zawsze używa się szkliw. Zdobi się je w różne sposoby. I dzisiaj chciałam opowiedzieć o bardzo starej, antycznej technice zdobienia i też uszczelniania przedmiotów, jakim jest Terra Sigillata. Terra Sigillata, czyli stemplowana ziemia. Ta nazwa odnosi się do naczyń, które były wykonywane w Imperium Rzymskim. Nie jest to nazwa tradycyjna, nie była używana w tamtym czasie. Została nadana przez archeologów, żeby nazwać ten rodzaj zdobienia i ten rodzaj wykonywania rzeczy z gliny. Były to przedmioty, które były reliefowane bardzo często, naczynia ze wzorami, pokryte czerwoną glinką, rodzajem angoby. W specjalny sposób ta glinka była przygotowywana, ponieważ to było najdrobniejsze uziarnienia tej gliny, wydobywane z niej przez odcedzanie i sezonowanie też. I powstawała taka bardzo, bardzo rzadka farbka, którą nakładano na surowy przedmiot i polerowany. To jest o tyle fajne, że właśnie przez to, że jest to angoba, że jest to glinka, może być nałożona na formę też niekoniecznie gładką, bo jeżeli polerujemy na przykład kamieniem, jeżeli polerujemy w taki sposób mechaniczny, czyli czymś twardym, to musi być powierzchnia gładka. Przy Terra Sigillacie polerowanie nie wymaga gładkiej powierzchni. Czyli tutaj te powierzchnie, które były rzeźbione, które były często wyciskane właśnie w formach, różne scenki rodzajowe, też mogły błyszczeć. Terra Sigillata ma zadanie oczywiście dekorować te przedmioty, błyszczą się, trochę są podobne w odbiorze do szkliwa, ale drugą jej cechą jest uszczelnianie naczyń, dlatego że drobniutkie, malutkie cząsteczki gliny, te jej najdrobniejsze ziarenka, wchodzą w pory i je zamykają. Ten proces powtarza się, nakładania tej farbki powtarza się kilka razy i za każdym razem się poleruje, aż dojdzie się do szklistej powierzchni. Współcześnie ten typ zdobienia Terra Sigillata jest wykorzystywany w wypałach alternatywnych, dlatego żeby przedmioty były gładkie, błyszczące i żeby trochę przypominały szkliwo, które przy niektórych technikach nie jest możliwe do użycia. Jedną z takich technik jest Sagar, czyli tutaj odbijanie roślin i związków chemicznych na przedmiotach. To naczynko było pokryte jasną terrą sigillatą, zupełnie nie taką jak ta antyczna, nie ciemną, nie rudą, tylko z jasnej gliny. I ona ma taki satynowy połysk, bardzo przyjemny. Tutaj z kolei włosy końskie, Terra Sigillata w innym kolorze, akurat w tym przypadku barwiona, bo kolor Terry Sigillaty pochodzi z po prostu koloru gliny. I ta glina była jasna, zabarwiona na taki kolor trochę wiśniowy i też tutaj nałożone są końskie włosy, czyli horse hair raku. Bardzo przyjemnie, mocno się błyszczy. Nie wiem, czy to tutaj widać, ale i ja widzę to dobrze. Kolejne to Naked Raku. Też ciekawa technika, która polega na nakładaniu, oczywiście najpierw polerowaniu. Właśnie można użyć kamyka, można użyć żarówki, można użyć czegoś gładkiego, ale również możemy polerować przy użyciu Terra Sigillaty. Potrzebujemy gładkiej powierzchni, potem wypalanie, później maska, potem szkliwo i tutaj mamy te efekty zaciemnienia tam, gdzie szkliwa nie było i maski, i te jasne, gdzie jest kolor gliny i Terra Sigillaty. Bardzo ciekawa metoda zdobienia. No, nie powiem, że jest łatwa, nie zawsze dobrze wychodzi. Właśnie bardzo dużo zależy od tego, jak wypolerujemy powierzchnię. I tutaj jeszcze jeden przykład tego kontrastu, bo na tym naczyniu widzimy miejsca, te tutaj bardziej szare, które nie były polerowane. A tutaj oddzielone taśmą są te, przy których była użyta Terra Sigillata. Widzimy to bardzo wyraźnie, jaka jest różnica, że ta glinka daje nam piękny połysk. To naczynie akurat było wypalane w redukcji beztlenowo, w takiej też ciekawej technice, ona się nazywa Buconero, na cześć takiego też sposobu bardzo dawnego wypalania etruskiego i daje piękny, piękny, czarny, bardzo głęboki, mocny kolor. O wiele bardziej czarny niż jest to w raku. I tu możemy sobie skontrastować połysk Terra Sigillaty i mat gliny. A teraz chciałabym pokazać, jak używać Terra Sigillaty. Przede mną jest naczynko z surowej gliny, pędzelek mięciutki, który dużo zbierze farby, dużo zbierze angoby, dużo zbierze terry.
W słoiczku mam Terra Sigillatę, wcześniej przygotowaną z jasnej glinki. Teraz tak, naczynie powinno być w miarę jeszcze nie wyschnięte. Oczywiście nie bardzo mokre, ale lepiej jak ono całkowicie nie wyschnięte. Ja mam akurat suche, ale to też nie znaczy, że to mi nie wyjdzie. Mieszam sobie terrę, ona jest taka bardzo charakterystyczna, bo jest bardzo, bardzo rzadka i na niej pojawiają się takie wzorki. Tego tutaj na pewno nie będzie widać, nawet gdybym zrobiła zbliżenie. Teraz nakładam sobie warstwę. Ona jest tak delikatna, że praktycznie niewidoczna. Wygląda się trochę, jakbym malowała wodą. Nakładam, mogę nałożyć na całe naczynie, mogę nałożyć na część. Ja sobie nałożę na całość, będzie mi potem łatwiej. Tak jak wcześniej wspomniałam, tych warstw powinno być kilka. Nałożyłam teraz farbę. Muszę chwilkę zaczekać, bo jeżeli zacznę teraz polerowanie, jak ona jest całkowicie mokra, to będzie mi się drapało, będę mieć odwrotny efekt. I podobno kiedyś używano do tego delikatnych tkanin do polerowania. My w tej chwili najczęściej używamy po prostu folii. Będzie pewnie ten dźwięk będzie taki średni, ale to jest bardzo delikatna, miękka folijka, jest najlepsza. Niektórzy używają rękawiczek na przykład bawełnianych, ale ja wolę folię. Teraz jak podeschła ta terra, to ja delikatnie poleruję. I pierwsza warstwa nie będzie się bardzo błyszczała. Poleruję sobie, poleruję. Nie będę całej polerować, tylko ten kawałek. I ona już zaczyna, ja to już widzę, ona zaczyna mieć taką satynową już powierzchnię, delikatną. Ten kubeczek nie jest idealnie gładki, ale to nic nie szkodzi. Taka satynowa powierzchnia. Gdybym chciała, żeby tak zostało, no to już część tej terry, prawda, i wpłynęła i w pory i ona się na tym naczyniu jest. No ale tego błysku takiego bardzo mocnego nie ma. Dlatego teraz znowu mieszam i nakładam kolejną warstwę już w tym miejscu, które wypolerowałam. Będzie trzeba poczekać troszkę dłużej, bo już nasiąkło wodą z poprzedniej warstwy, ale sobie czekam. Mogę podmuchać, chociaż to podobno nic nie daje, <laughs> to dmuchanie, ale trochę może pozwala czas. Druga warstwa podeschła i mogę teraz delikatnie zacząć polerować. Bardzo delikatnie. Jeszcze jest troszeczkę za mokra. Chwilkę poczekam.
I poleruję. Poleruję. Robi się coraz bardziej błyszcząca. Jak uznam, że już gładkość mnie satysfakcjonuje, nakładam kolejną warstwę. Tych warstw zwykle nakłada się około 3. Można robić większe odstępy między warstwami. Ja tutaj nie będę wydłużała tego czasu. Teraz trzecia warstwa. Nakładam, nawarstwiam Terra Sigillatę. Ta trzecia powinna już być dosyć mocno błyszcząca. Na razie znowu czekam. Jak to w ceramice, czeka się i czeka. I za chwilę będę mogła. Można też próbować używać na przykład suszarki albo opalarki, ale też może to nie jest technika, przy której powinniśmy się spieszyć. Może dajmy sobie czas na rozmyślanie. <laughs> No, tu już kawałek przesechł, nie? Jeszcze za mokre. Warstwa wyschła, mogę ją wypolerować. Delikatnie, nie za mocno, żeby nie zniszczyć naczynia. Podsumowując, Terra Sigillata to rodzaj glinki, jej najdrobniejsze ziarenka, które zamykają pory, zatykają je i dają możliwość wypolerowania, przez to, że jest to też ta część gliny taka bardzo śliska, bardzo plastyczna. Możemy ją stosować jako dekorację, kiedyś była stosowana również do uszczelniania naczyń. Możemy ją barwić, możemy używać też glin dzikich, takich, które znajdziemy w swojej okolicy. One też są świetne do Terra Sigillaty. Niedługo otwieram platformę z kursami online. Napiszcie proszę w komentarzach, czego chcielibyście się ode mnie uczyć. Jeśli chcesz oglądać więcej takich filmów, to pamiętaj, żeby subskrybować mój kanał. A jeśli podoba Ci się ta treść, to daj lajka, zostaw komentarz pod tym wideo.